Szanowni Państwo, jestem bardzo zaszczycony i chciałem podziękować za tę nominację członkom Akademii. Ta nominacja jest dla festiwalu Stolica Języka Polskiego, który odbywa się w Szczebrzeszynie, które to miasto od jakiegoś czasu jest nazywane stolicą języka polskiego, z czego jesteśmy bardzo dumni. To jest wielki dla nas zaszczyt, to jest wielka nagroda dla wielu, wielu osób, które ten festiwal tworzyły, tworzą i wspierają. To są twórcy, to są instytucje. Ja mogę powiedzieć, że spełniło się moje marzenie, aby na łące w Szczebrzeszynie ludzie mogli uczestniczyć w takim wydarzeniu, gdzie najważniejsza jest sztuka, język i aby mogli obcować z pięknem literatury polskiej. To się dzieje w Szczebrzeszynie i to marzenie spełniłem, a urodziłem się w Szczebrzeszynie i dlatego tam wróciłem, żeby tak to miasto wspierać. Ale mam jeszcze jedno marzenie, które chciałbym dzisiaj też o tym powiedzieć. Język ma bardzo dużą moc. Jest piękny, ale też może być okrutny. Jedno słowo może przywrócić życie, ale może też zniszczyć życie. Mówiąc to, myślę o mojej babci Feli, która, jak byłem mały, bardzo często mówiła, że ona nigdy w życiu nie użyła przekleństwa, ani nie powiedziała brzydkiego słowa. Wtedy wydawało mi się to takie normalne. Babcia Fela była świętą osobą, ale myślę o tym dzisiaj, że strasznie się denerwuję, mówiąc to, ale babcia Fela chyba ważyła słowa. I tutaj wracam do tego marzenia. Rozpoczynamy w tej chwili w Szczebrzeszynie drugą przygodę. Chcemy zbudować Centrum Języka Polskiego w Szczebrzeszynie. I myślę sobie, że w tym centrum chcielibyśmy najmłodszym, tym starszym studentom, ale też dorosłym mówić o wadze słów. Po to, żebyśmy używali wolności w taki sposób, żeby ona nie raniła innych. I bardzo, bardzo to marzenie chciałbym spełnić w Szczebrzeszynie. Zapraszam Państwa do Szczebrzeszyna. Jutro ogłaszamy program 10. edycji na konferencji w Szczebrzeszynie, 4-10 sierpnia. Zapraszam. A tę nominację dedykuję wszystkim, którzy budowali i budują i będą budowali Stolicę Języka Polskiego w Szczebrzeszynie. Bardzo dziękuję.